Panie trenerze, 10 spotkań bez przegranej to dużo czy mało?
To przede wszystkim bardzo dobrze, że nie przegrywamy meczy, aczkolwiek mamy parę remisów, najwięcej w tejże lidze. I w większości tych remisów można by powiedzieć, że no, potraciliśmy trochę punktów. Ale optymistyczne jest to, że właśnie tych meczy nie przegrywamy.
Poniedziałkowy mecz z Górnikiem Zabrze mogliśmy wygrać. Niezwykłą robotę wykonał bramkarz Górnika. Troszeczkę zabrakło szczęścia, czy po prostu remis był sprawiedliwy?
Myślę, że Górnik miał więcej z gry w pierwszej połowie, ale to my prowadziliśmy 2-1. My mieliśmy więcej takich czystych sytuacji, tak mi się wydaje. Górnik prowadził grę, ale to my mieliśmy sytuację. Druga połowa to nasza dominacja, ale no, ostatnia minuta meczu, czy już doliczony czas, też Nakoulma mógł wykorzystać sytuację, strzelić na 3-2 i moglibyśmy ten mecz przegrać. Także no, powiem tak po boksersku, sprawiedliwy remis ze wskazaniem na Pogoń Szczecin.
Następny nasz przeciwnik Wisła Kraków, z którą w tym sezonie w Krakowie nie udało nam się wygrać. Tyle, że Wisła w tym momencie jest raczej inną drużyną. Tam liderzy troszeczkę zawodzą. Jedyne wzmocnienie zimowe no nie potrafił uciągnąć wyników tej drużyny. Będziemy się starać wygrać.
Oczywiście, że będziemy starali się wygrać. Będziemy robili wszystko, żeby zdobyć w Krakowie 3 punkty i to jest coś, co sobie zakładamy. Jak w każdym meczu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
W meczu z Górnikiem bez Akahoshiego, z Wisłą niestety za kartki bez Murawskiego, który ostatnio był dość ważnym ogniwem Pogoni Szczecin. Rozumiem, że trener już ma wszystko poukładane.
No faktycznie teraz Rafał Murawski nie będzie grał za kartki, ale wraca Aka. Także niejako mamy naturalne uzupełnienie środkowej linii naszych pomocników.
Przed startem tej rundy mistrzowskiej trener powiedział, że przed nami 7 finałów. Tak właśnie w szatni wygląda motywacja, że te 7 spotkań, już teraz 6 przed nami, to są najważniejsze spotkania dla niektórych w karierze prawdopodobnie.
Być może mamy specyficzny sezon, mamy szczególny sezon. Znaleźliśmy się w ósemce, to było naszym celem. Staramy się zająć jak najlepsze miejsce poprzez właśnie wygrywanie kolejnych, kolejnych spotkań. To jest takich 7 finałów, 7 egzaminów dojrzałości. Po raz kolejny mogliśmy być na, mówiąc kolokwialnie, pudle, ale nie jest nam to jeszcze dane. Będziemy się starali w kolejnych meczach osiągnąć dobre rezultaty, pokazać dobrą piłkę. Myślę, że mecze w naszym wykonaniu są emocjonujące. To jest bardzo, bardzo pozytywne, ale ten zespół nadal się dociera, nadal dojrzewa piłkarsko, mentalnie.
I jako zespół myślę, że lepiej się rozumiemy, chociaż niektóre mecze powinniśmy rozegrać w lepszym stylu. No ale to czasami tak wygląda, że są mecze lepsze i trochę słabsze, ale oceniając tak już generalnie te 31 spotkań, myślę, że kibice na naszych meczach się nie nudzą.